Hej, hej, cześć, z tej strony Docentus, witam na moim świecie. E, dzisiaj z racji tego, że nie mam dużo czasu, bo e, praca i praca, także wiecie, jak czasem dwa trzy dni nie odpisuję, moi drodzy, to znaczy nie to, że nie chcę, tylko po prostu nie mam czasu. Ale dzisiaj, moi drodzy, zbudujemy sobie e, motocykl. Tu mamy trajkę, tak jak to mi paru widzów powiedziało, ale dzisiaj zbudujemy sobie motocykl taki z koszem i w sumie generalnie to nawet nie wiem, jak on się nazywa, ale taki właśnie z koszem mam zamiar zbudować. I teraz tak, jak budujemy? Zaczynamy od koła. Jedno koło, raz, dwa, trzy przerwy i drugie koło. I teraz tak, tu będzie kosz i tutaj damy trzecie koło, czyli tak, jak zobaczcie, półkosie tu wolne i tu trzecie koło. No i teraz potrzebujemy, ja wezmę kamienne schodki i tak ze schodka tutaj z tyłu zrobię jedno coś takiego, a drugie takie. Ok, i teraz kolejna rzecz mi będzie potrzebna. Ja zrobię z bloku żelaza. Wezmę sobie do tego kwarcową płytkę i do tego jeszcze wezmę sobie śnieg. A myślę, że nawet i kowadło wezmę zaraz. Czyli tak, zaczynamy tutaj. Kwarco, yy, blok żelaza. Na niego połóżmy płytkę z kwarcu. Tu na przednie koło połóżmy, a tak, z dwa bloki śniegu. I do tego jeszcze weźmiemy kowadło, taki silnik, żebyśmy mieli i postawimy sobie tutaj. A na to kowadło położymy sobie włas i wezmę jeszcze płytkę naciskową wagową. Teraz patrzcie. Włas położymy sobie tu z tej strony. Płytkę wagową położymy sobie tutaj. Chociaż wiecie co, teraz tak się zastanawiam. Chociaż nie. Płytkę połóżmy sobie na kole tutaj i tutaj, a to wyrzućmy. Tutaj zrobimy nasze siedzisko, a to nasze siedzisko zrobimy, moi drodzy, sobie z dywanu. Ja wezmę jasno-szary, może dywanik. O, i rzućmy go tutaj. No i co? I pozostały nam wykończenia, czyli takie szczegóły. Ja biorę tak, dźwignię i tutaj dajmy rączki do naszego motoru.
Ok, do tego weźmy sobie przycisk i weźmiemy sobie jeszcze ramkę i zrobimy felgi. Już mi tutaj spadło, weźmiemy, ale zrobimy coś takiego, a przycisk damy tutaj. Czyli generalnie najpierw przycisk będzie nam łatwiej, później tą ramkę postawić, o, żeby to tak fajnie wyglądało. Tak i tak. I z tej strony jeszcze tylko pach i pach. No i tak kończąc, na końcu to jeszcze weźmiemy tabliczkę i tabliczkę damy tu, tu. A przydałoby się jeszcze tutaj nam e, takie oparcie dla naszego motorku, dlatego tutaj w rant tej płytki, jak dacie o mm, ramkę, to powstanie takie oparcie. No i co? I mamy motorek skończony. Powiedzcie mi fachowo, napiszcie mi w komentarzu, jak się nazywa tego typu motor. Ja włączę cienie i za chwilkę do Was wracam. No i dobra, moi drodzy, na cieniach jesteśmy. Wygląda to mniej więcej tak. Tu powolutku postaram się <laughs> oblecieć, żebyście sobie zobaczyli. No i mam nadzieję, że podobała się taka szybka inspiracja. Jak się podobało, to jest mi niezmiernie miło. Budujcie sobie, częstujcie się ile chcecie. A z mojej strony tyle. Dzięki za to, że się udzielacie, za wszystkie lajki, komentarze. No i co? I widzimy się w kolejnym poradniku. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!